Przeżyła powstanie w getcie warszawskim, przeżyła Holokaust. W momencie wybuchu powstania Krystyna Budnicka była jeszcze dzieckiem. W kwietniu 1943 roku większość mieszkańców getta została już wywieziona do obozów i zamordowana. Ci, którzy pozostali, zdecydowali się na zbrojne powstanie. Było to pierwsze zbrojne żydowskie powstanie zorganizowane przeciwko niemieckim oprawcom. Tylko nielicznym udało się ocaleć.
Nie mam grobu, gdzie mogłabym, powiedzmy, zapalić świeczkę, czy gdzie mogłabym złożyć kwiatek i pomodlić się na grobie moich rodziców czy rodzeństwa. I to jest to miejsce tak bardzo ważne, że tu się przychodzi, kiedy jest dzień wspomnienia powstania w getcie.
Przez pierwsze lata wojny Krystyna Budnicka, jej rodzice i ośmioro rodzeństwa żyli w warszawskim getcie. Była najmłodszym dzieckiem. Kiedy rozpoczęły się pierwsze deportacje do obozów zagłady, ojciec zbudował wspólnie z synami bunkier pod piwnicą. Tam ukrywali się razem z innymi członkami rodziny. Podczas jednej z łapanek aresztowano jej braci. To stąd wywiezieni zostali do obozu zagłady w Treblince. Miejsce pamięci przy ulicy Stawki do dziś nazywa się potocznie Umschlagplatz, miejsce przeładunku.
O, to jest imię mojego brata, to są wszystkie imiona, mogłabym tu znaleźć całą moją rodzinę, tak, znaczy imiona, wszystko są wszystkie imiona. Ja tutaj nigdy w czasie okupacji nie byłam, nie złapano mnie i nie dowieźli na Umschlagplatz i dlatego i żyję, dlatego mogę tu mówić o tym, bo gdybym tu się znalazła, na pewno bym nie żyła.
Przez dziesiątki lat Krystyna Budnicka nie potrafiła mówić na temat swoich przeżyć. Milczała, jak zresztą wiele żydowskich ofiar, które w komunistycznej Polsce czuły się stygmatyzowane. Dopiero po przełomie w 1989 roku zmieniła się atmosfera. Zaczęto wtedy zakładać różne organizacje pomocy, jak ta Dzieci Holokaustu, w której działa Krystyna Budnicka.
Na początku było bardzo trudno naszym ludziom otworzyć się, prawda, i w ogóle jakby znaleźć swoje miejsce w życiu, jak to się mówi. I pomoc zrobiło to, że prowadzimy już od ponad 11 lat psychoterapię 2 razy do roku dla naszych ludzi. I właśnie skutkiem jest to, że ludzie się zaczęli otwierać właśnie i mówić o swoich przeżyciach.
Krystyna także ma wiele do opowiedzenia. Otworzyła się, zaczęła mówić o rodzeństwie i rodzicach. Wszyscy zginęli. Trójka jej rodzeństwa i rodzice ukrywali się przez 9 miesięcy w zbudowanym przez ojca bunkrze i w kanałach. Niektórzy z nich walczyli w Powstaniu Warszawskim, ale przeżyła tylko Krystyna dzięki pomocy polskiego podziemia.
Z takiego włazu wyszłam już niestety nie, już bez rodziców, bez siostry. Wyszła bratowa moja i jeden z moich braci, który zresztą topił się w kanale I 2 tygodnie później zmarł.
Długi czas Krystyna z daleka omijała okolice dawnego getta, ale od kilku lat znów tutaj mieszka. Nie ma własnej rodziny. Z zawodu była nauczycielką. Dziś na emeryturze ciągle ma do czynienia z młodzieżą.
Jeszcze trochę i nas nie będzie. I w związku z tym czujemy się w obowiązku. Wiemy już i teraz jeszcze są ludzie, którzy twierdzą, że to wymyślone, że to nieprawda, że Auschwitz to jest wymyślony przez różne środowiska. Naszym zadaniem jest w tej chwili szerzenie prawdy o tych czasach. No myślę, że to jest takie ważne i to może ostatnie zadanie mojego życia. Ostatnie moje.